No zmiany, zmiany, zmiany. Dzień dobry, to Marvelek, dwa miesiące. Braciszek Phoebe z tej samej hodowli po trzech latach dołączył do naszego domu i tworzymy cudowną rodzinkę. I po dwóch tygodniach tak naprawdę bycia razem już umie siad, umie podaj łapkę, także manifestacja działa na wszystko, a zwierzęta rozumieją wszystko, co my mówimy, więc polecam Wam naprawdę rozmawiać ze zwierzętami.
A tam masz Mawisia, Tia swojego.
Szczególnie bardzo często ludzie, którzy trenują, faktycznie opiekują się tak, no i jakby koncentrują na tym, żeby ich pieski były w jakimś tam sensie wyszkolone, no to kupują nawet te takie przyciski, no oni po prostu rozumieją wszystko. Także Marvelek jest. No i e, dogadują się, ale bardzo trzeba szanować też przestrzeń Phoebe, e, dlatego, bo Phoebe jest najważniejsza, ona była tutaj pierwsza, a mały jest trochę absorbujący czasami dla niej. No także mm, po prostu nasza królowa tutaj <laughs> rządzi, ale też jak właśnie pogadałam z nią, to ona ustawia go, ustawia go, więc jest okej. No tutaj mały pamperek, no jest, jest naprawdę zabawny, jest wesoło, słuchajcie. Także uważam, że ja jestem bardzo świadomą teraz osobą po tych trzech latach, zupełnie inaczej też wychowuję, jestem bardziej konkretna, więc też nie wchodzi mi na łeb, na głowę i jakoś tak z, pew- z większą pewnością siebie wychowuję go, więc chodzimy na spacery i słucha i jest naprawdę okej. Przesypia całą noc, patrzy za Phoebe, kopiuje ją, dlatego bo środowisko po prostu, w którym wzrasta, no jest, uważam, że akurat trafił bardzo do dobrego domu, dlatego że Phoebe jest no, bardzo grzecznym pieskiem, więc naprawdę jest bardzo
Do szkoły podstawowej jeszcze.
Co ty mówisz, ale
fajnie wychowywać te dwa
Teraz
fajnie.
pieski i jest łatwiej.
zobaczymy, bo czekam.
Łatwiej jest to, ja akurat ja to sobie afirmowałam po drodze. No oczywiście dbam o siebie, aczkolwiek te dwa tygodnie były, ta, były takim uczeniem się, no i ustawianiem e, moich dzieciulków tutaj, żeby razem jakoś wszystko fajnie funkcjonowało. E, od pięciu dni tak naprawdę śpimy razem, no co jest dużym też oczywiście przełomem, no i jest dobre, dlatego bo mm, <laughs> e, wcześniej tak nie było.
Co?
Także e, trochę, trochę miała Fibuśka nasza e, <laughs> tutaj pewną, pew, pew, pewien problem, ale no wszystko jest do ułożenia, wszystko, manifestacja działa na wszystkich, także odpowiednie narzędzia wewnętrzne, zadbanie.
A ty co? Mhm.
Często bardzo pytacie mnie, czy moje dzieciulki tutaj, często w ogóle pytacie mnie, czy ja <clears throat> stosuję <clears throat> manifestację na piesiulkach. No oczywiście, ja z nimi rozmawiam cały czas. Okazuje się, że najwięcej rozmawiam ze sobą później z pieskami.
<coughs> Także, kochani moi, oczywiście, że, um, że stosuję i też dogadzam im bardzo, bo kocham je najbardziej na świecie. No i spójrzcie, patrzcie, ten kaszel się zakrztusiłam. No bataciki, tutaj wieprzowinka, tu dla Marvelka, tu dla Fibusi, także tak, najpierw Fibi oczywiście dostaje, hierarchia musi być.
Hierarchia musi być, musi być.
No i co tam, Marvelku? Jesteś grzeczny? Powiedz tu wszystkim. Ty jesteś grzecznym Marvelkiem, tak? I słuchasz mamusi? No tak, jesteś fajnym chłopcem, nie? Kochasz Fibi swoją siostrę? Tak? O, powiedz, że ty już łapkę umiesz nawet podawać, prawda? Tak, umiesz siad i łapkę i ładnie przychodzisz z kijkami małymi, nie? A ile masz? Dwa miesiące, dwa i pół miesiąca. Taki jesteś chłopak, co? Dwa i pół miesiąca masz. Ojej. Mm, tak. I tak sobie lubisz spać na szyjce, nie?